Miłka Skalska, witam Państwa i zapraszam na wywiad Kuriera. A w wywiadzie prezydent Legionowa, pan Roman Smogorzewski.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Kalimera, właściwie powinnam się z panem przywitać.
A tak, to
Po grecku, dzień dobry.
od kilku miesięcy takie hasło bardzo popularne w Legionowie.
Uczą się Państwo, mieszkańcy Legionowa greckiego troszeczkę?
Nawet dużo, nie tylko uczymy się tego języka, ale także wybudowaliśmy naprzeciwko ratusza taką kolumnadę grecką. Na ratuszu zawiśnie flaga grecka i miasto będzie generalnie w greckich barwach. Chcemy pokazać polską gościnność. Cieszymy się, że takie niewielkie miasto, które jeszcze niedawno nazywane było sypialnią Warszawy, w którym nic się nie dzieje, wygrało konkurencję i spośród 160 polskich miast i miasteczek, które chciały gościć drużynę z Europy, to Legionowo właśnie ma przyjemność gościć drużynę, która rozpocznie, mam nadzieję, przegra z polską drużyną.
No zobaczymy.
Ten ważny i medialny.
Grecy przyjadą do Jachranki 3 czerwca, ale w Legionowie będą na stadionie trenować.
Tak.
Mało tego, to będą treningi otwarte dla mieszkańców chyba 2 dni, 5 i 9 czerwca o godzinie 17 na stadionie legionowskim będzie można zobaczyć Greków w akcji.
Tak.
Może pan wówczas zmieni sympatię i szala się przeważy kibicowania.
Nie, z mlekiem matki wyssałem polski patriotyzm i trzymam kciuki za polską reprezentację, ale chcemy na tyle gościnnie przyjąć drużynę grecką, żeby nie miała sił wyjść tego 8 na mecz z Polakiem.
To znaczy, co szykuje Legionowo dla Greków?
No to wiele atrakcji, tak żeby nie bardzo mogli wypocząć, nie bardzo mogli trenować, że po prostu stracili wszystkie siły na atrakcje, które w Legionowie i te oficjalne, i te nieoficjalne, no, wyczerpią ich na tyle.
Jakie te atrakcje? Proszę szczególnie powiedzieć o tych nieoficjalnych, bo będzie mało okazji do tego, żeby się dowiedzieć.
No o tych to nie mogę. <laughs> O tych to nie mogę powiedzieć, ale
Czy wszystko, dobrze, tak poważnie mówiąc, czy wszystko jest już gotowe, czy wszystko jest dopięte na ostatni guzik, jeżeli chodzi o przyjęcie Greków i być może także kibiców?
Właśnie.
Legionowo jest dosyć dobrze skomunikowany z Warszawą. No i też pewnie tam są miejsca dla tych, którzy przyjadą oglądać mecze.
Oczywiście, że wszystko jest przygotowane. Stadion jest, właściwie dzisiaj oddaliśmy klucze do stadionu UEFA i wszystko to, co miało być zrealizowane ze strony miasta, i murawa, i szatnia, i te sprawy z zakresu bezpieczeństwa, i dystrybucja biletów na te dwa otwarte treningi 5 i 9, których jest niestety bardzo mało, bo to decyzją UEFA tylko 900 kibiców mogło wejść.
Kibiców będzie mogło zasiąść na stadionie. Czy już te bilety zostały rozdystrybuowane?
A w związku no, w większości niestety tak, proszę do mnie nie dzwonić, telefon się urywa, niestety tego się nie da rozmnożyć. W większości są to dla młodych ludzi, którzy uprawiają sport jako zachęta, jako nagroda za to, że nie siedzą przed komputerem, tylko
Tym bardziej, że Legionowo ma tradycje sportowe.
stawiamy na sport.
Nie tylko wojskowe, choć być może z tego to wynika.
Nie tylko wojskowy. No, mamy dziewczyny, które awansowały do Plus Ligi w piłkę siatkową, mamy chłopaków, którzy awansowali do pierwszej ligi w piłkę ręczną. Jesteśmy w czubie trzeciej ligi i mamy około 300 młodych ludzi, którzy ćwiczą w oparciu o nasz zespół Legionowie piłkę nożną, no i kochają piłkę nożną.
I dlatego mają pierwszeństwo w kolejce do biletów na trybuny, żeby Greków zobaczyć.
Dlatego mają pierwszeństwo. Chociaż jest to dość duży wysiłek, trzeba być na kilka godzin wcześniej przed tym treningiem, trzeba czekać, o tym mówimy, ale mimo to
Ale cóż to za wysiłek dla kibica, który chce zobaczyć?
tak, miłość do piłki nożnej przekracza wszelkie bariery i znosi wszelkie trudy.
Panie prezydencie, ile Legionowo zarobi na euro?
Wie pani co, myślę, że kilkadziesiąt milionów złotych. Ja oczywiście mam pełną świadomość, że zaraz po euro rozpocznie się taki proces polowania na czarownicę.
Bilansowania.
Ten bilans już zrobiliśmy. I miasto wydało tak naprawdę na to, co było stricte dla euro, około 230 tysięcy złotych. A dzięki euro mamy tak naprawdę zmodernizowaną drogę krajową 61 za 60 milionów złotych. W Centrum Szkolenia Policji też wydatkowano kilkanaście milionów złotych, które zostaną i będą służyły polskiej policji i też legionowskiemu społeczeństwu. Nam też się udało.
No właśnie, legionowskiemu społeczeństwu bardzo by się przydało 14%, przeszło 14% bezrobocia odnotowano na koniec marca, to jest o procent więcej niż bezrobocie krajowe.
Tak, ale wie pani co, ten kij ma dwa końce i ten medal naprawdę ma dwie strony. Jeżeli często szukamy my jako urząd i ja jako osoba fizyczna ludzi do dobrej, ciężkiej, solidnie wynagradzanej pracy, to nie ma. Urząd Pracy często ogłasza razem z nami taki konkurs na roboty publiczne, gdzie mamy pracę, gdzie kupujemy strój, gdzie praca jest prosta. I naprawdę nie sposób często zacytować tego, co ci bezrobotni mówią, żeby ich nie zatrudnić.
Nie chcą takiej pracy bezrobotni.
Także duża część tego bezrobocia jest to takie bezrobocie trochę...
Że w wychowanie trzeba najpierw zainwestować wobec tego.
Mocno inwestujemy w legionowską oświatę. Dzisiaj odbierałem z rąk kuratora mazowieckiego nagrodę za takie bardzo przygotowane do przyjęcia sześciolatków miasto, za najbardziej przygotowane na Mazowszu miasto do przyjęcia sześciolatków.
Gratuluję nagrody.
Rozbudowaliśmy mnóstwo obiektów oświatowych, naprawdę mamy świetne warunki i inwestujemy w młodzież, bo to warto.
Jest pan odważnym prezydentem, ma pan kontakt z mieszkańcami, odpowiada pan na pytania na stronie internetowej. Pytanie może zadać panu każdy, pan na to pytanie odpowie. Te pytania w większości powtarzają się, to są pytania związane właśnie z zadziałaniem, aby bezrobocie było mniejsze. Pytania dotyczą bezpieczeństwa, ale pytania dotyczą także na przykład skomunikowania lepszego Legionowa bądź z Warszawą, bądź z Modlinem, a konkretnie z lotniskiem w Modlinie, które za chwileczkę zostanie otwarte. I jedno z pytań dotyczyło SKM-ki, która miałaby połączyć i ewentualnie przerzucenia niektórych rejsów tej SKM-ki z tych do Warszawy na te do Modlina. Czy to będzie koszt, czy coś będzie kosztem czegoś, czy nie uda się pogodzić tych sytuacji tak, żeby dobrze dojeżdżać do Warszawy i dobrze dojeżdżać do Modlina, do lotniska?
Czy myślę tak, że to są trochę dwie różne rzeczywistości. Lotnisko w Modlinie nie będzie na pewno generować takich potoków pasażerskich, które generuje albo przyciąga Warszawa, prawda?
Warszawa, Legionowo, Legionowo, Warszawa.
No to jest takie lotnisko, jak się podzieli tą ilość pasażerów, które ma obsługiwać, to tak naprawdę nie będzie aż takich wielkich potoków pasażerskich. Co do założenia, w ramach projektu europejskiego, z którego finansowane jest lotnisko w Modlinie, to lotnisko mają obsługiwać koleje mazowieckie. My jesteśmy zainteresowani, żeby dopłacić, bo za każdy kilometr szybkiej kolei miejskiej, który przyjeżdża do Legionowa, miasto Legionowo płaci, to solidne pieniądze, łącznie na komunikację w relacji z Warszawą wydajemy 5 milionów złotych. Problem w mojej ocenie rozbije się o inne gminy, o gminę Jabłonna, o gminę Nowy Dwór, o miasto Nowy Dwór Mazowiecki. To są bardzo pokaźne wydatki, a w ramach tego unijnego programu Koleje Mazowieckie zobowiązały się do tego, żeby w ramach swoich statutowych zajęć dowozić mieszkańców też już nowym, nowoczesnym lokomocji, na
Środkiem lokomocji. To wszystko przed nami.
które wspólny bilet miasto Legionowo łoży i mieszkańcy Legionowa będą mogli na wspólnym bilecie korzystać z tego.
To wszystko przed nami, przed Legionowem dużo pracy, dużo zaangażowania, bo reprezentacja grecka, ale zanim to wszystko, to sobota, Dni Legionowa, 33, czyli porozmawiajmy teraz o przyjemnościach, które czekają i mieszkańców Legionowa, ale także tych, którzy odwiedzą Legionowo na przykład w sobotę.
Serdecznie zapraszamy. Przygotowaliśmy moc atrakcji. Oczywiście są i takie bardzo atrakcyjne zespoły. Ta pierwsza, największa gwiazda o 17, zespół Fil. Odsyłam na stronę www.legionowo.pl, tam jest szczegółowy program, tych gwiazd jest kilka.
Jest film Rozu, później wieczorem Miriam, Wet Fingers, pokaz sztucznych ogni, ale będą też talenty legionowskie.
Ale są też, ale od 14 do 17 jest kilkanaście zespołów lokalnych i kilkanaście tak naprawdę takich młodych talentów, które chcemy też promować, bo one tak naprawdę przyciągają mieszkańców. Telewizja cyfrowa, internet trochę są konkurencją dla tego typu imprez i tak jak patrzę na imprezy Dni Miasta i Dni Miejscowości sąsiednich, to trochę jest mniejsza frekwencja niż była ta.
Ale też staramy się wciągać organizacje i podmioty różne i firmy, żeby to nie był tylko koncert, kiełbasa i piwo, tylko jest...
No właśnie, czy to jest tylko zabawa, czy na przykład to jest okazja do powiedzenia troszeczkę o historii, o ludziach, którzy byli związani z Legionowem, rok Centkiewiczów.
Wie pani co, to jest okazja do wypromowania się różnych organizacji. Tam wokół sceny będzie ustawione takie miasteczko, takie Legionowo w mikroskali, 51 wystawców. Od koła pszczelarzy, gdzie będzie można nabyć miód, posmakować i kupić świecę z wosku, po przedsiębiorstwo wodno-kanalizacyjne, gdzie będzie można się dowiedzieć, jak podłączyć się do kanalizacji, po szkoły muzyczne i co z tymi licznikami na przykład, tak, tak.
I co z tymi licznikami na przykład, jeżeli chodzi o wodę, to też jest taki temat dosyć palący w Legionowie.
To też jest taki... Nie, to ludzie się przyzwyczaili, niektórzy, że płacili ryczałtem, inni, okej, nie o kanalizacji.
Ale nie, już teraz na koniec rozmowy mówimy o przyjemnościach, bo w najbliższą sobotę same przyjemności w Legionowie, czyli 33 dni Legionowa, okazja do tego, żeby się pobawić, żeby posłuchać muzyki, ale na przykład również będą greckie klimaty, więc ostatnia chwila na to, żeby złapać trochę greckiego. My tam będziemy Państwu relacjonować, co się dzieje w Legionowie w to święto, więc zapraszamy na nasze relacje. A ja bardzo dziękuję za to spotkanie. Evcharisto, panie prezydencie.
Evcharisto.
I do zobaczenia.
Serdecznie zapraszamy do Legionowa, już po polsku.